Wszystko. Chcę powiedzieć tak, rzeczywiście dla Wielgowa dzień dzisiejszy jest dniem historycznym. Ja nie pamiętam, aby w kadencji swojego życia, abym miał taki dzień, w którym mógłbym tak bardzo cieszyć się jak dzisiaj z inwestycji ofiarowanej w tym darze miasta dla Wielgowa jak dzisiaj. Pan prezydent przez taką chyba wrodzoną skromność nie powiedział o sobie, ale ja mówię wam, że z pełną taką odpowiedzialnością, że to właśnie jego determinacja, jego upór i zrozumienie naszej trudnej sytuacji w Wielgowie spowodowało, że ta inwestycja, któraś kolejna propozycja ziściła się na naszym terenie. Z tego miejsca chcę również podziękować swoim koleżankom i kolegom radnym. Żadna inwestycja nie może odbyć się bez środków finansowych. A jeżeli mówimy o środkach, to rzeczywiście to demokratyczne głosowanie, które do niedawna nigdy dla Wielgowa nie było pozytywne. Ta kadencja Rady Miasta, ta kadencja prezydenta spowodowała, że dziś mamy zaszczyt pierwszą inwestycję kubaturową otwierać. Kilka wcześniej było inwestycji drogowych na terenie miasta. Jeżeli mówimy o kubaturowej, to jest pierwsza inwestycja i radość tym większa, że jest to inwestycja właśnie w Wielgowie. Cieszymy się bardzo, panie prezydencie. Koleżanki i koledzy radni, bardzo wam dziękuję. Chcę powiedzieć, że Chcę powiedzieć, że mimo niewielkiego doświadczenia w branży budowlanej miałem okazję, miałem ten dopust Boży, aby obserwować jako obserwator tą inwestycję, sposób jej prowadzenia. Muszę tutaj powiedzieć, że jestem mile zaskoczony w sposobie prowadzenia inwestycji. Po pierwsze, prowadził ją nasz szczeciński wykonawca, z czego jesteśmy bardzo dumni. Firma Caldum, która wykonała tę inwestycję, widzicie Państwo jakość wykonania bez zastrzeżeń. Po drugie, Wydział Inwestycji, który prowadził inwestycję. Naprawdę ta złotówka była oglądana, każda wydatkowana złotówka publiczna z każdej strony. Ona nigdy nie stanęła na sztorc tu w Wielgowie. Ta determinacja pracowników, ten przykładny sposób prowadzenia inwestycji jest godny do naśladowania. Ja się powiem szczerze, że się wiele nauczyłem. Za to Wam Państwo również serdecznie dziękuję. Chcę powiedzieć też, to już pan, pan prezydent powiedział, że no, w trudnych warunkach prowadzona budowa, rozbudowa w czasie pracy normalnej szkoły były pewne utrudnienia, ale ponieśliśmy ten trud i dzięki temu możemy się dzisiaj w takim miejscu spotkać. Jeszcze raz serdecznie, serdecznie wszystkim bardzo dziękuję.